Czy żeby rachunki w Bogatyni za miejskie ciepło były niższe, trzeba sprzedać PEC?
Sprzedać udziały PEC-u dla drugiego udziałowca, jakim jest PGE Energetyka Cieplna. To jest jedna z linii biznesowych kształtujących całość funkcjonowania PGE. Posiadając 2/3 udziałów w PEC-u, jakby bierzemy na siebie odpowiedzialność za ewentualne w przyszłości inwestycje, jeżeli chodzi o dostarczenie ciepła już nie strukturalnego, ale zupełnie innego, jeżeli chodzi o dywersyfikację dla mieszkańców miasta i gminy Bogatynia.
Pomysł wygląda, wydaje się być rozsądny, ma pewnie, tak, ma pewnie wady i zalety, jak wszystko, no ale chyba te rachunki, które mieszkańcy płacą i które za chwilę zaczną płacić, jak przyjdą przymrozki, no to jest chyba ważny element, żeby jakby dopomóc mieszkańcom.
Racjonalny. Jeżeli koszt wytworzenia gigadżula w elektrowni Turów wynosi około 80 zł, a my na rachunkach płacimy ponad 200, grubo ponad 200 zł. Więc można zobaczyć te proporcje. Jeżeli 80 do ponad 120, 130 czy 140 zł dodatkowo za przesył i za dostarczenie ciepła dla mieszkańców.
Mhm. No dobrze, no to co z tym pomysłem? Będzie pan go lobbował, czy tylko będzie pan pisał w internecie?
Będę go lobbował, ale dlatego, żeby to tak jak każde jedno przekształcenie, czy połączenie, czy jakaś konsolidacja wymaga rozmów i wymaga też zabezpieczenia gminy. I takie rozmowy należy podjąć.